Teraz z druidem byłoby to samo co z Ritzem.
<laughs>
Zaraz tutaj druid by stał na jakimś, nie wiem, tam osiem pięć za dwa tygodnie. Nie, to już by, to już by była przesada. Serio.
Co ty?
A ty wychodzisz, czy?
Ja to wchodzę i wychodzę.
Hmm. Pojawia się i znika. Efekt alkoholika.
Stary po mleko?
<laughs> Nie no, pojawia się i... A w sumie?
<laughs> Pojawia się z dzika.
To nie jest głupie.
Zawód alkoholika. Pasuje.
Hmm. Szkoda, że mnie już nikt nie woła na jedzenie.
<laughs>
Nie zasłużyłem. Nie no, spoko. No. Starość. Hmm. A, zapomniałem. <laughs> Nie starość, tylko słuchawki na uszach. Hmm. To nie wiem, trójkę? Trójkę.
Dobra, zaatakujmy, zaatakujemy ich.
O nie.
Pójdzie.
No.
Bo odpisali mi na ten.
A, no. I co, jest możliwość, że odzyskasz, czy, czy w żadnym wypadku? Ja pierdzielę. <laughs> Weź mi to wyślij, dobra. <laughs> Wyślij, no, na Messengera. <laughs> O hit. <laughs> No dobra, w robocie się to pokaże. <laughs> Zaraz ci słuchaj coś przyślę. No wyślij też Orkowi. Nie, Przemkowi nie wysyłaj, bo zaraz będzie dzwonił. Albo inne rzeczy zacznie z tym robić. <laughs>
Aha. Yy.
Co? Jest szansa?
Powiem ci tak, zapindalaj y, na odpo.
No właśnie, szukam teraz, gdzie było odpo. Zobacz, zgubiłem się. A, do góry.
No jak to gdzie? No niżej.
Niżej czy do góry?
Kurwa. Nie no, tam i za tym kurwa torem, czy kim on tam jest.
Kurna.
No nie, dam radę.
Dobra, dół, nie?
A, a jak? Bo z tego wynika, że... Kurwa, sam się już pogubiłem w sumie. Zgłoszenie na support musi być napisane z maila, na jakiej znajduje się postać, o której piszesz. W przypadku musisz yy, się zarejestrować, musisz zarejestrować się w naszym systemie supportowym z maila, na którym znajduje się konto w grze, którego dotyczy sprawa. Kolejnym krokiem będzie kliknięcie w link, który przyjdzie na pocztę po dokonaniu rejestracji celem aktywacji konta oraz wstępnej weryfikacji dostępu. W tym zgłoszeniu podałeś maila nie, niepowiązanego z postacią. Nie wiem, o chuj im chodzi.
Nie rozumiem. Może chodzi im o tego maila? To nie, po prostu podałeś złego maila, bo nie pamiętasz maila, tak?
Nie, oni wzięli to, że... Mm. Nie no, ja mam... E, z tego, co pisałem z tego maila...
No.
No, no, bo na supporcie jestem zarejestrowany na tym mailu.
Kur. No, zaatakuje nas ta trójka.
Wali. Śmiało.
Dasz im radę? Dasz im radę.
Tak. Tak, tak.
Potnąłeś.
No.
Dobra. Ja się trochę zdefię.
No to jest trochę głupota.
Mm.
Bo skoro e, jestem, próbuję się zalogować na konto
No.
e, na, z mailem i oni mi piszą, że postać, o której mowa, nie jest w systemie, no to to jest kurwa dziwne.
No właśnie. Nie rozumiem. Ja nie понимаю.
Ja nie pamiętam. Dobra, dałeś mu radę, Zbychu. Uda mi się uleczyć?
Ja pierdolę.
Kurwa, nie udało się uleczyć. Próbowałem tylko ma...
Ja bym chciał kondę, kurwa. Ale poszło.
O. Tak naprawdę to byś ty im sam dał radę. Ale zawsze coś pewniej, bo trochę ataków na mnie pójdzie.
Tak, bo tak to muszę wszystko na klatę przyjmować.
A na ciebie. No właśnie.
Bo tu mnie akurat Tarn zdziwił. A w sumie y, Gem.
Czekaj. <laughs> Chciałem ci. Jak, jak może taka postać nie istnieć? Masz przecież jako... E, tak, ja mam znajomych. A, nie, nie na tej postaci. K C Pompa.
Wychodzi na to, że K C Pompa nie jest, nie znajduje się na tym mailu po prostu.
A, na mailu. A to pamiętasz jakiego maila masz?
No właśnie o to chodzi, że nie. Ale oczywiście drogi G M postanowił zamknąć temat
No. Aha.
od razu po odpisaniu oraz
Bo uznał pewnie, że chcesz po prostu konto wymusić. Czyjeś, tak?
nie.
A pisałeś mu, że nie jesteś do końca pewien, że na tym e-mailu.
Nie, na-, napisałem tylko o powód bana.
A. Ale jak podawałeś e-maila,
To co?
to jak napisałeś?
Ja nie podawałem maila.
Że... A.
Oni mają dostęp do maila, do wszystkiego.
No to czemu ci nie podali tego maila?
Hmm, czekaj, bo próbuję rozkminić jeszcze.
Podali ci tego maila w końcu, czy nie podali?
Nie, nic mi nie podali. On mi tylko wyjaśnił, że muszę pisać z maila, na której znajduje się postać, dana postać. A że w... Mm, jak to? Na supporcie jestem zarejestrowany z innego maila, ale wpisałem sobie nazwę postaci, jaką posiadam, to o niczym nie świadczy na przykład.
Aha, to musisz pisać z tamtego maila.
No.
Dobra. A ty tworzyłeś jakieś maile teraz nowe? W tym czasie?
Teraz nie, ale mam ich w chuj.
Kurde. To na którym mogłeś mieć na tym suchy I W?
Nie.
Nie?
Mm-mm.
Kurna. A jakbyś wszedł na przeglądarkę, to wyświetliłby ci się w przeglądarce? Bo jeszcze T R istnieje na przeglądarce, może jest zapisane tam e-mail.
Nie, no bo miałem formata kompa też.
Kurna. Ale czekaj. A nie, bo to się usuwa razem z historią i bajerami. To zostaje na komputerze, nie na koncie Google. Google'a.
No.
Nie? Właśnie. Kurwa. Ej, nie za dobrze. Te e-maile. Nie masz nigdzie nic zapisanego, screena zrobionego z jakiegoś tam... O, o, na przykład, nie wiem, jak wstawiałeś, co masz, jak wylogujesz, to masz wszystkie postacie po prawej stronie, nie?
No.
Robiłeś jakiegoś screena tego ekranu? To tam masz zapisanego maila po lewej. Wiesz?
<laughs> Kurwa, aktualnie znalazłem, zauważyłem zdjęcie, które mi wysłałeś. Ale czy może być, że wysłałem, wysłałem to do ciebie?
<laughs> Że screena takiego?
No.
Co?
No.
No nie wiem. To już jest ciężki temat. Ale warto sprawdzić.
Patrzę i nie mam, mam tylko te stare.
Strapon. Nie ma.
Gdzie ja to kurna mogę mieć?
Jest K C Pompa, ale to tylko konto ten. Staty. Na dwudziestym siódmym poziomie byłeś. O! Takie jak masz teraz na tej barbie. Dunep jeszcze. Eragon zginął w walce. Na czacie.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Raczej ni cholery nie znajdę tego.
Kurna. Ciężka sprawa. Gdzieś tam w zdjęciach jakiś coś tam, nie wiem, na tym, na kompie, tym w szu, czy tam, jakie tam były jeszcze te screensavery. No jest, co ja mówię, screensavery, screensaver to jest kurwa wygaszacz ekranu. Aj.
No, no naprawdę. Pamiętam, że kiedyś miałem takiego maila jak K C Pompa.
Hmm. I może na niego przerzuciłeś, tak?
Tylko nie, pamię- nie pamiętam, czy, czy nie miał cyferek, że, że jakiś czy coś, nie?
No. Jak, jak brzmiał e-mail. No. No tak bez podstaw żadnych, bez maila to ci nie zwrócę tej barwy. Nawet jeśli ona by miała bana. Ale to jest niemożliwe. Za co ban? Za to, że platę kupowałeś? Nie banują, oni,
Aż ci to wyślę. Nie wiem, czy będzie widać.
oni nie banują ludzi.
No. Przez pomocniczy adres e-mail.
O, to może te jest, tak?
Jest możliwość, tylko musiałbym znaleźć pomocniczy.
Na, najpewniej w sumie.
Tylko kurwa, co to musi być za strona poczty, kurwa, żeby mieć tyle kurwa kropek.
A, pom pomocny.
Bo, bo widzisz pomiędzy małpą a kropką ile jest, y, znaczy po małp, między małpą a kropką jest kurwa w chuj kropek, to jest nazwa poczty, kurwa.
No musi, musi. No obok małpy ile jest kropek. No i osta- końcówka to jest kropka.